Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Budownictwo to jedna z głównych gałęzi gospodarki. Od lat obserwujemy jej dynamiczny rozwój zarówno w kraju, jak i za granicą. Przekłada się on na wzrost miejsc pracy dla specjalistów tej branży. Monter konstrukcji budowlanych to zawód poszukiwany na rynku pracy, dający pozytywne perspektywy zatrudnienia, szczególnie przy realizacji dużych, prestiżowych projektów budowlanych.
W studio gościmy eksperta, który przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy dzisiaj opowiedzieć o zawodzie monter konstrukcji budowlanych. Może zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Monter konstrukcji budowlanych to specjalista, który, jak sama nazwa zawodu wskazuje, montuje konstrukcje z tak zwanych elementów prefabrykowanych. Są to gotowe elementy, które trzeba odpowiednio dociąć, wygiąć, by móc je dopasować i połączyć ze sobą. Zawód ten wymaga odpowiednich warunków fizycznych, co oznacza, że na pracę w tym zawodzie najczęściej decydują się mężczyźni. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie monter konstrukcji budowlanych powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji B U D zero osiem montaż konstrukcji budowlanych, przygotowywanie elementów konstrukcji budowlanych do montażu, montowanie elementów konstrukcji budowlanych, wykonywanie prac związanych z rozbiórką konstrukcji budowlanych. Na co dzień przygotowuje i montuje elementy konstrukcji drewnianych, metalowych i żelbetowych, łączy elementy konstrukcji za pomocą nitowania, skręcania lub spawania, wykonuje rusztowania do robót budowlanych, konserwuje i naprawia konstrukcje budowlane, współpracuje z innymi członkami brygady oraz specjalistami zatrudnionymi na budowie, najczęściej wykonuje rutynowe czynności.
Mam do Pana kolejne pytanie.
W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Są to najczęściej firmy budowlane pracujące przy konstrukcji domów, biurowców, galerii handlowych, ale też bardziej nietypowych obiektów, jak na przykład stadiony czy hale konferencyjne. Monter konstrukcji budowlanych często zatrudniany jest w przedsiębiorstwach budowy dróg i mostów.
Zanim poproszę Pana o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie. Zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto, jesteśmy na wizji.
Jesteśmy na wizji? <laughs> Nie zauważyłam. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj, jak widać, jesteśmy na budowie. Mam okazję spotkać się z osobą montującą konstrukcje budowlane. Dowiemy się od naszego rozmówcy, jak w praktyce wygląda jego zawód.
E, dzień dobry.
Proszę powiedzieć naszym widzom, jak to się stało, że wykonuje Pan ten zawód.
Stało się tak, że po prostu skończyłem zawodówkę o takim kierunku. Monter konstrukcji budowlanych. Potem znalazłem pracę w firmie budowlanej, w jednej, w drugiej. To wie pani, trochę się też za granicą robiło, ale wróciłem po roku. Nie narzekam na brak pracy. Firma ma sporo zleceń.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji mocnych i tych słabszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście wykonywanie każdej pracy ma swoje zalety, ale też i wady. Zobaczmy porównanie.
Zalety wykonywania zawodu monter konstrukcji budowlanych. Duże zapotrzebowanie na specjalistów w tej branży. Stabilne zatrudnienie, zadowalające zarobki. Możliwość pracy przy prestiżowych projektach budowlanych. Możliwość prowadzenia własnej działalności gospodarczej. Wady wykonywania zawodu monter konstrukcji budowlanych. Możliwość wydłużenia godzin pracy powyżej ośmiu godzin dziennie. Praca fizyczna, często wymagająca przenoszenia ciężkich przedmiotów. Praca często na wysokości oraz w hałasie. Praca na otwartym powietrzu przy zmiennej pogodzie. Praca o podwyższonym ryzyku wypadków. Odpowiedzialność za bezpieczeństwo własne i współpracowników.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo Marto?
Halo studio, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, moja koleżanka w studio ma jeszcze pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Wie pani, to jest praca na budowie. Trzeba być sprawnym i zdrowym. Często pracujemy na wysokościach, więc niezbędne jest poczucie równowagi. Przyzwyczajenie do zmian wysokości. Pracuje się wiosną, latem, jesienią. Trzeba być odpornym na pogodę. Jak jest zlecenie, to się pracuje czy deszcz, czy słońce.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje monter konstrukcji budowlanych. Wykonuje złącza prefabrykatów żelbetowych. Zabezpiecza przed korozją i rdzą elementy stalowe. Wykonuje połączenia elementów drewnianych. Montuje drewniane elementy konstrukcji. Obrabia drewno siekierą, toporem, dłutami i piłami. Zabezpiecza elementy drewniane przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Składuje i transportuje materiały budowlane. Wierci i rozwierca otwory na śruby i nity. Przecina elementy stalowe przy pomocy narzędzi. Układa zaprawy w miejscu wbudowania prefabrykatów. Wytycza osie i krawędzie wbudowania prefabrykatów.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Panie ekspercie, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Słaba budowa ciała, poważne wady wzroku i słuchu oraz ogólnie niska wydolność fizyczna. To są główne przeciwwskazania. Oprócz tego omdlenia, zaburzenia równowagi i zawroty głowy, lęk wysokości, wady serca i nadciśnienie tętnicze, a także choroby układu oddechowego.
I ostatnie już dzisiaj pytanie. Proszę powiedzieć, jakie są perspektywy pracy w tym zawodzie?
Tutaj posłużę się przygotowanym materiałem. Proszę spojrzeć.
Monter konstrukcji budowlanych może pracować w firmach budowlanych zajmujących się budową domów lub realizacją dużych, skomplikowanych zleceń. Alternatywną ścieżką pracy w tym zawodzie jest prowadzenie własnej działalności gospodarczej.
Na zakończenie chciałbym dodać, przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję panu za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie monter konstrukcji budowlanych, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki B U D zero osiem. Praca w zawodzie monter konstrukcji budowlanych. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy B U D zero osiem lub dwa lata nauki w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji B U D zero osiem egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie monter konstrukcji budowlanych. Ścieżka trzecia. Branżowa szkoła pierwszego stopnia lub dokształcenie teoretyczne w formie pozaszkolnej plus praktyka w zakładzie rzemieślniczym. Potwierdzenie kwalifikacji egzaminem czeladniczym przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł czeladnika w zawodzie monter konstrukcji budowlanych, po przepracowaniu minimum trzech lat potwierdzenie kwalifikacji egzaminem mistrzowskim przed Komisją Izby Rzemieślniczej, tytuł mistrza w zawodzie monter konstrukcji budowlanych, praca w zawodzie monter konstrukcji budowlanych.
Nadbudowa kwalifikacji, uzyskanie zawodu monter konstrukcji budowlanych po potwierdzeniu kwalifikacji B U D zero osiem, potwierdzenie kwalifikacji B U D czternaście, organizacja i kontrola robót budowlanych oraz sporządzanie kosztorysów, egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego, uzyskanie dyplomu technik budownictwa.